Dzień dobry, witam wszystkie rybki na naszym czytaniu dodatkowym. Zobaczymy sobie, co się zmieniło w energiach. Zaczynamy od liści herbaty. Cały czas październik. No, finanse i miłość. Proszę, finanse. O rany, wasze marzenie się spełnia w finansach. O czymkolwiek marzycie. Uuu. No dobrze. O Boże. Wasze marzenie się spełnia. Macie podkowę, czyli szczęście. Jest zmartwienie, wielkie zmartwienie o nic. Jest świnia, czyli zwróć uwagę na chciwość. Nie wiem, czy waszą, czy czyjąś. I, o Boże, po prostu <laughs> jakie karty. I jest ścieżka pieniędzy, która na was czeka. No dobrze, zobaczymy. Zobaczymy, co tarot jeszcze dopowie. Samo szczęście. Szczęście i pieniądze, ale no, trzeba uważać, żeby nie, nie być chciwym, albo może jakaś chciwa osoba, chciwa osoba w waszym życiu się pojawia i trzeba na nią uważać. Siódemka kielichów. Uuu, co tu jeszcze? Trójka pentakli. Siódemka kielichów to jest duży wybór. Ale to są też takie iluzje może. <clears throat> No ale spójrzcie, być może wasze marzenia są bardzo, um, nie wiem, wybujałe powiedzmy, tak? Ale wasze marzenie się spełni. Więc czemu nie marzyć, prawda? Jest ósemka pentakli, która by sugerowała, że ciężką pracą właśnie dochodzicie do tej y, ścieżki pieniędzy, która na was czeka, tak? No dobrze. Dlaczego mamy siódemkę kielichów? To może być wiele opcji też. Może akurat ktoś szuka pracy, może zastanawia się nad różnymi opcjami, które przyniosłyby więcej pieniędzy, tak, do domu. Może czegoś brakuje. Jest as buław, czyli nowy początek, nowy pomysł, który właśnie może przynieść wam pieniądze.
Jest trójka mieczy, trójka buław i rycerz kielichów. Rycerz kielichów to są świetne pieniądze, które nagle do Was wpływają. I jest to taka kwota, że ona pomaga Wam spłacić jakiś kredyt, jakieś zobowiązania, długi. Poprawa sytuacji finansowej ogólnie, tak? Czyli jeżeli to Wasze marzenie się spełnia, dzięki Waszemu może pomysłowi, albo to jest nowy początek, może po prostu zaczynacie nową pracę, może zaczynacie w ogóle coś nowego. Dla osób, które, yy, nie wiem, które nie pracują już, może są na emeryturze, może coś się pojawia i może jest coś, co potraficie robić. Nie wiem, piec ciasta choćby, taki przykład, tak? I nagle się pojawi okazja, że ktoś będzie Wam zaproponuje, że yy, może piekłbyś te ciasta i ja je będę sprzedawać mojej cukierni, coś takiego. Ale to są pieniądze, które Wam bardzo pomogą. I, i Wy zaczynacie działać. Jest, są, jest trójka mieczy. Dopowiemy sobie tę trójkę mieczy. Dlaczego ona jest? Może to jest coś z przeszłości, tak? Coś tam w Was siedzi, jakieś rozczarowanie. No lecą mi karty. Jest ciężka praca. Znowu ósemka pentakli. Dużo pracujecie. No dobrze, dlaczego jest ta trójka mieczy? Jest siódemka buław. Siódemka buław to jest taki upór, takie bronienie swojej sytuacji, bronienie swoich, um, swojego punktu widzenia. No nie wiem, dlaczego to się, jak to się ma do tej trójki. Jest szóstka mieczy. Od czegoś odchodzicie. Może odchodzicie od jakiegoś myślenia. Bo byliście uwiązani um, swoim sposobem myślenia, patrzenia na rzeczywistość, tak? Może to jest takie myślenie, a nie, to nie dla mnie, um, o nie, mi się już nic dobrego nie przydarzy. Może to jest to i wy od tego odchodzicie, to was raniło. Bo bardzo tego broniliście, tak? Bardzo wierzyliście w to. Ale odchodzicie od tego. I jest ten nowy początek. Może rzeczywiście ktoś będzie piekł ciasta i je sprzedawał. <laughs> I na tym dobrze zarobi. Dlaczego mamy trójkę pentakli? Trójka pentakli to jest y, fajny punkt wyjściowy do budowania czegoś stabilnego. I macie szczęście.
Może to te pieniądze, które tutaj do Was przyjdą, ta poprawa sytuacji finansowej, to Wy je wykorzystacie właśnie i w coś zainwestujecie. Tylko uważajcie, bo macie tutaj rycerza buław. To, to jest taka energia, która mówi, że szybko pieniądze wpływają, ale też je szybko wydajemy, tak? Mamy taką, nie wiem, gorącą głowę, albo ja nie wiem, jak to się mówi, no, taką rękę do wydawania po prostu, tak? Nic nie zostaje, ale to chyba tutaj jest przy tym jako ostrzeżenie. No i może to jest też ta y, świnka, która nam tu wyskoczyła. Y, no nie bądź chciwy, nie? Zainwestuj. Tak. Są jakieś plany. Jest stabilizacja, jest stabilna sytuacja finansowa, bo jest paź pentakli. Jest ósemka mieczy i dziewiątka kielichów. Tak, dziewiątka, czyli tak, patrząc na to, że mieliście tutaj też szóstkę mieczy, tutaj ta ósemka mieczy nam potwierdziła ten upór. Ten upór to stawianie sobie granic, nakładanie sobie ograniczeń. Same, sami sobie to robimy, tak? Nie chcemy czegoś widzieć. W ósemce mieczy zwykle jest pokazana kobieta, która ma zakryte oczy i ta ósemka mieczy jest dookoła niej, ale przez to, że ona ma zakryte oczy, ona nie widzi, że to nie jest pełne koło wokół niej, że jest wyjście, że brakuje tych dwóch mieczy, czyli ona gdyby ściągnęła tę opaskę z oczu, zobaczyłaby, że jest wyjście z tej sytuacji. I to wyjście prowadzi was do dziewiątki kielichów. Dziewiątka kielichów to jest, jesteście zadowoleni z siebie, kochacie siebie, wiecie, co potraficie, wiecie, na ile was stać, macie tę wewnętrzną siłę, tak? Jestem po prostu fajną osobą i wiele potrafię. To jeżeli to są kielichy i są finał, to może być osoba kreatywna, to może być właśnie jakaś kreatywność, która się w was budzi. Wy ją widzicie i podziwia, podziwiacie ją po prostu w samych sobie. No dobrze, tutaj mamy znowu ósemkę pentakli, czyli zaczynacie ciężko pracować. Jest energia króla buław. Król buław ym, to może być mnóstwo pomysłów też, taka chęć do działania. Nareszcie po prostu nabieram wiatru w żagle. Ale jest też królowa mieczy <clears throat> i paź mieczy. Paź buław. Paź buław to jest tak, nowy początek, świeża energia i jest ósemka kielichów.
Od czegoś odchodzicie. Tak, tutaj jakby po jednej karcie w każdej tej kolumnie się pojawia właśnie ta jeszcze to, co Wam tam siedzi z tyłu głowy, to od czego odchodzicie. Ale Wy bardzo trzeźwo podchodzicie do całej tej sytuacji, bo patrzycie z punktu, w ener- jesteście w energii Królowej Mieczy i Królowa Mieczy to jest taka osoba yy, bardzo, nie jest zbyt emocjonalna, nie pokazuje emocji, ale ona jest bardzo mądra, bardzo inteligentna, bardzo, bo widzi wszystko. Po prostu siedzi, to jest ta osoba, która nie mówi za dużo, ale obserwuje, a kiedy już się odezwie, to mówi z sensem. I wszyscy jej słuchają. I wy macie taką energię tutaj. No dobrze, zobaczmy, co w miłości. Boże, te karty. Zobaczmy, co w miłości w takim razie. Dla naszych rybek. Ostatnio jakieś ciężkie energie się pokazały Wam. No, zobaczymy. O proszę, co pierwsze wypadło. Spokój i harmonia. Mm, jakieś oskarżenia i problemy, no ale nie przywiązujmy się trochę do tej karty za bardzo, bo jeszcze może się wyjaśnić. No co tu jeszcze mamy? No, czujecie, że czegoś Wam w życiu brakuje. To może być, ta karta mówi, że to może być miłość, pieniądze lub cel. No zobaczmy, wyklarujmy sobie. Główna energia, jaka Wam przyświeca, to spokój i harmonia. Zobaczymy, co tarot ma dla Was. Paź mieczy, gwiazda i as mieczy. Paź mieczy to komunikacja. Może dostaniecie wiadomość, która Wam da ten, ten spokój i harmonię. Może porozmawiacie z kimś po prostu szczerze. Wy się do odezwiecie albo ktoś się odezwie. Może też być tak, jeśli chodzi o miłość, że macie kogoś na oku, ktoś Wam się podoba i po prostu podglądacie tę osobę gdzieś w sieci, ale takie zdrowe podglądanie, tak? Interesuje Was, co dzieje się w życiu tej osoby, bo, bo jest dla Was ważna, bo jest ważna. Albo ktoś, ta osoba, o której myślicie, robi to wobec Was, tak?
Jest król buław, królowa mieczy. No, ciekawa para, bo król buław to taki mężczyzna, za którym oglądają się kobiety, tak? Ale to jest y, bardzo dojrzała energia. Taka energia, która może się podobać. I w sumie, jeżeli król buław <laughs> wiąże się z królową mieczy, to oni by się pięknie uzupełniali, bo królowa mieczy, jak już wcześniej wspomniałam w tych finansach, to jest osoba, która tak jakby nie jest tak gorąca jak król buław, nie jest tak, yy, tak ognista, jest bardziej spokojna, ale, ale jest szczera w tym, co robi. No nie wiem, może to wasz, wasz, wasza osoba jest. Ktoś z trygonu ognia. Baran, lew albo strzelec. Albo bliźnięta, waga lub wodnik. O, jest koło fortuny, czyli rzeczywiście wszystko odwraca się na waszą korzyść. Idzie w waszym kierunku. No, nagle się zmienia wszystko, tak? Była jakaś zła energia, czuliście, że idziecie donikąd, a teraz, a teraz idziecie, wiecie, widzicie, że światełko w tunelu się zapala po prostu dla was. Koło fortuny. To, to mogą być różne zdarzenia, które szczęśliwie się tak złożą, że wy na nich korzystacie. Jest królowa kielichów. Boże, ile tu ludzi. Może tu jest troszkę za dużo ludzi. I jest, jest diabeł, to może być koziorożec. Może wy jesteście w tej królowej kielichów. Może macie duży wybór. No, ciekawe bardzo to jest. No ale karta wam się odwróciła. Dziesiątka kielichów. Spełnienie, miłość, szczęście. Nie widzę, żeby to był jakiś, żebyście stali gdzieś na, na granicy, podejmowali jakiś wybór. No jest tutaj... Diabeł to, mogą, to może być takie kuszenie, to może być też związek oparty na yy, fizyczności, ale to może też być, to mogą być używki, tak? Może jakieś wasze przyzwyczajenia. Chociaż w sumie to tutaj nie ma znaczenia. Chociaż czekajcie, może ten diabeł was właśnie doprowadzi. Jest siódemka buław i ósemka pentakli. Chcecie zbudować coś trwałego i bardzo bronicie, bardzo bronicie swojej postawy.
Straszne zamieszanie tutaj jest. Nie wiem, może jesteście na jakimś portalu randkowym i po prostu tyle osób jest tutaj. I któraś z tych osób będzie tą osobą, która przyniesie wam to szczęście. To jest to ta osoba, nad którą czuwa to koło fortuny. Albo ono jest dla was, tak? I, i to wy jesteście, to wy dostaniecie tę osobę, na którą czekacie. Tak może być. Na razie cierpliwie po prostu czekacie. Tutaj mamy gwiazdę. Gwiazda to nadzieja, ale też spełnienie życzeń. No i są te kłopoty i jakieś oskarżenia. Może jakieś plotki. Ktoś po prostu za waszymi plecami plotkuje na wasz temat. Tak, super. Ale wy sobie z tego nic nie robicie, tak? Niech sobie tam mówią. Wiadomo, jeżeli ktoś ma z wami problem, to jest to jego problem, nie wasz. Czyli może sobie plotkować do woli, wy od tego odchodzicie. Jest ósemka kielichów. I wy, wy patrzycie na swoją gwiazdę, odchodzicie od wszystkiego, co jest jakimś, um, jakiś przeszkadzajek takich, tak? Jesteście w energii maga. To wy tworzycie swoje życie, to wy decydujecie i wy, wy, wy czujecie, że jesteście na właściwej ścieżce, więc cokolwiek ktokolwiek mówi o was, to nie ma znaczenia. Macie dwójkę kielichów. To jest miłość. Więc cokolwiek na zewnątrz by się działo, wy siedzicie w swoim sercu i bardzo dobrze, bo karty pokazują, że to jest właściwa ścieżka. Tak, i wy zwyciężacie. Może miłość do was właśnie idzie. Z tego całego zamieszania ostatecznie jest związek. Tu się bardzo dużo dzieje, naprawdę. Jeszcze nie miałam takich kart, żeby było, było takie zamieszanie. Tyle osób, diabeł, koło fortuny, dziesiątka kielichów. U. Dlaczego mamy tę beczkę, która mówi nam o tym, że <clears throat> czujesz, że czegoś ci w życiu brakuje. No i mamy energię braku też. Mamy piątkę pentakli. To jest, to jest brak. Jakiś kryzys.
Ale jest też as mieczy, który może sugerować, że może macie ochotę coś odciąć, zakończyć, może powiedzieć prawdę, może potrzebujecie tego, żeby ktoś z wami o czymś porozmawiał, może o tym braku, o tym smutku. Potrzebujecie drugiej osoby, która, która by była przy was, kiedy wy potrzebujecie porozmawiać o tym, co czujecie. No ale jest umiarkowanie, czyli cierpliwość. Siódemka pentakli, znowu cierpliwość. Wy cierpliwie czekacie, bo może w przyszłości <clears throat> było zranienie, tak? Jest dziesiątka mieczy, ale może też wy jesteście zmęczeni po prostu już swoją sytuacją. Dziesiątka to jest zakończenie. Z kolei as to jest początek. Wy jesteście bardzo, bardzo, bardzo cierpliwi w tym, co los wam przynosi. Ale macie te, jest, no czegoś wam brakuje cały czas. I czujecie się oszukani, jest siódemka mieczy. Troszkę oszukani. No tylko, że wy macie gwiazdę, macie spokój i harmonię, chociaż może macie dziesięć kielichów, ale może to jest to, co, czego wy byście chcieli. A cały czas jest miłość, jest dwójka kielichów. Czyli ja to widzę tak, że ta cierpliwość, może teraz sytuacja nie jest za łatwa, ale, ale ta miłość do was przyjdzie. Może nie z tą osobą, spójrzcie, ile tutaj jest osób, może nie z tą osobą, którą macie na myśli, ale, ale przyjdzie. O, jeszcze jedna karta. Tak, jest jakiś wybór. Zastanawiacie się nad czymś. No dobrze, skoro już jest ten wybór. No, no zastanawiacie się nad, nad nowym początkiem. Ojejku, jest nowy początek. Nowy początek, który będzie dobrym początkiem. To jest As Pentakli. To będzie coś stabilnego. Spójrzcie, jak podobne są te karty. Dwójka buław i paź buław. Nowy początek. Taka energia planowania, myślenia o tym, podejmowania decyzji. Ale paź wyrusza. On już widzi słońce na horyzoncie. No dobrze, zobaczmy, co karty wyroczni jeszcze dodać chcą.
Zaangażowanie. <clears throat> Podróż. No może wy wypływacie w waszą podróż, bo tu jest statek na obrazku, um, waszą nową podróż. Albo cały czas jesteście w tej podróży, która, która tej waszej wewnętrznej podróży, bo jesteście zaangażowani, albo może to zaangażowanie jest na horyzoncie. Najważniejsza karta moim zdaniem to jest, przepraszam, poddać się temu, co, na, co nam los przyniesie, co wszechświat nam da. Płyń. Płyń z prądem. Kieruj się swoimi uczuciami. No, one cię zaprowadzą do twojej miłości. Ym, liczby, które mogą mieć znaczenie, to dziesięć, dwadzieścia jeden oraz pięćdziesiąt jeden, albo jeden, trójka i szóstka. To może być data, to może być miesiąc, może być, może wtedy przyjdzie rozwiązanie, tak? Na przykład w marcu albo w czerwcu. Tylko że teraz jakby ta sytuacja wygląda tak, jak wygląda i gdzieś tam na horyzoncie jest, jest nadzieja, jest gwiazda. Bardzo dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną i mam nadzieję, że wszystko fajnie Wam się ułoży tutaj naprawdę. I do następnego. Pa, pa.